W dniu dzisiejszym szlak nas zaprowadził do Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie. Jest to jedno z największych muzeów tego typu w Europie. Obiekt jest bardzo duży. My skupimy się na niektórych ekspozycjach. Stefaniu, wiesz, co to za maszyna?
Tak, wiem. Maszyna rolnicza, która jest nazywana lokomobilą.
Ogromnie wielka. Udajemy się do pawilonu Transport Wiejski, w którym można oglądać różne wystawy poświęcone transportowi. W tym budynku można zobaczyć następujące wystawy: transport siłami ludzkimi, transport wodny, transport szynowy oraz poznać historię pojazdu zaprzęgowego. Te wyjątkowe wozy rolnicze datowane są od końca dziewiętnastego stulecia do lat czterdziestych dwudziestego wieku i pochodzą z różnych regionów Polski. Prezentowana tutaj kolekcja wozów gospodarskich i handlarek jest jedynym tego typu zbiorem w kraju. We wsiach na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku pojawiły się rowery. Na wystawie prezentowany jest rower metalowy z elementami drewnianymi. Wykonany został pod koniec dziewiętnastego wieku w Wielkopolsce przez kowala Urbaniaka.
To czółno dłubane oraz łódź zalicza się do transportu wodnego.
Widzimy też nosidła służące do noszenia naczyń z wodą. Najprostszymi narzędziami transportu nasobnego były kije, laski, kostury pasterskie, wykorzystywane do przenoszenia obuwia oraz tobołków żywnością lub innych towarów w czasie wędrówek pieszych. Z wystawy Transport Wiejski udajemy się do Muzeum Tarpana. Lubliny, Nysy, Syreny i wiele innych samochodów. Na tej wystawie przedstawiono kilkanaście tarpanów. Rarytasem wystawy jest Tarpaniola, czyli makieta modelu opracowanego przez Fiata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Możemy także obejrzeć nowsze modele wyprodukowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Podnośnik do naprawy trakcji tramwajowej pochodzący z poznańskiego M P K, czy też Tarpana Honkera, który powstał jako policyjny radiowóz, a później stał się wozem Ochotniczej Straży Pożarnej.
Ta kolejka była wykorzystywana do przewozów buraków w Państwowym Gospodarstwie Rolnym Wronów w Wielkopolsce.
Na dzisiaj już koniec!
To, co dziś Wam pokazaliśmy, to tylko niewielki fragment tego niezwykłego muzeum.
Oprócz sprzętu związanego z rolnictwem można tutaj zobaczyć pałac.
Oraz samoloty i helikoptery. Wiesz jakie?
Wiem, rolnicze!
Dokładnie. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!